Dawaj, Janusz, dawaj! Młody, a to by się w dupie nie pojebało? Dobra, Janusz, się nie napinaj, bo ci żyłka pęknie. Mik, mik. O ty kurwa bękarcie. Widziałeś to, Rychu?
Ty młody kurwa! A zęby cię nie swędzą?
Jestem teraz lepszy, bo się zrobiłem papiery na maszyny i nie możecie mi nic zrobić, eee. Słyszałeś to, kurwa, szwagier? Co on powiedział?
O, teraz mnie podkurwił. Idę mu napierdolę tą pałą.
Tylko kurwa Rysiek po głowie go nie napierdalaj, bo mu krzywdę zrobisz.
Młody, hono do nas słówko, kurwa.
Ach, no co tam? Hej, a po co ci ten kij?
By się kurwa szacunku nauczyć. Chodź tu, kurwa.
Rychu, kurwa, nie po głowie, co? Rysiek, to przestań, kurwa, Rychu!
Chodź tu, kurwa, gówniarzu. Ci pokażę teraz.
Już, o kurwa!
I to kurwa. Mam ci tam przypierdolić? Mam! Mam!
Ryszard, proszę nie bij, ja żartowałem, ja nie chciał. O kurwa.
Żeby mi to kurwa ostatni raz było, bo mnie już z równowagi wyprowadzasz.
Kurwa, Rysiek, ja nie wiedziałem, że taki jesteś bojowy.
Jeśli ty mnie nie wkurwiaj, bo po łbie dostaniesz.
Ale dzisiaj Janusz szwagier trafił. O, może ci ktoś młody nauczy nie fikołkować i nie koziołkować. Bo już przeginasz pałę. Samemu ochotę ci przypierdolić. Przepraszam, już nie będę. Poniosło mnie. O. A te śledziki w puszeczce to, to twoje w lodówce są? No moje, moje, a co? Młody w ramach pokuty dzisiaj robisz obiad.
I stawiasz szlachę.
No dobra, dobra. Okej. Stare mędy.